Czy zastanawiałeś się czasem, dlaczego ludzie mają problemy? Na przykład czemu ta para kłóci się ze sobą w domu, on się na nią denerwuje, ona się obraża i konflikt gotowy. Są złe emocje, ciche dni, może jakieś niefajne docinki. Krótko mówiąc, przez jakiś czas wasza relacja jest gorsza niż mogłaby być. Albo ktoś pracuje dobrze, jest w miarę inteligentny, ale zarabia mniej niż by mógł. Czemu nie zarabia więcej? Przecież są ludzie, którzy robiąc to samo mają więcej, więc w czym problem? Inna sytuacja, ktoś chciałby zrealizować jakiś cel, ale mu nie wychodzi. Wie, czego chce, na przykład systematycznie uprawiać sport albo codziennie czytać, nauczyć się jakiejś umiejętności, ale czas mija i nic się nie dzieje. Dlaczego tak jest? Przecież to nie jest jakaś niemożliwa sprawa, to można naprawdę zrobić. Są jeszcze inne problemy, które ludzie mają. Weźmy sobie, nie mogę poznać właściwej osoby, by związać się na dłużej albo na nic nie starcza mi czasu. Przejmuję się tym, co inni o mnie myślą. Nerwy niszczą mi zdrowie. Nie wierzę w siebie, boję się zmian, przekładam rzeczy na później i tak dalej, i tak dalej. A więc dlaczego ludzie mają problemy? Powiem Ci, co przez blisko dwadzieścia lat słyszałem w swoim gabinecie i na tysiącach szkoleń, które przeprowadzałem w różnych miejscach na świecie. Najczęściej ludzie odpowiadają, że mają problemy, bo coś jest z nimi nie tak, albo z rzeczywistością, w której żyją. Mówią, że nie mają cierpliwości, by dać sobie radę z krzyczącym dzieckiem i wybuchają złością, albo że ich rodzice są toksyczni i dlatego nie utrzymują z nimi specjalnie kontaktu, albo że szef nie chce dać podwyżki i że boją się stracić pracę, więc w ogóle o tę podwyżkę nie proszą. Czują też, że coś jest nie tak, że mają potencjał, mogą przecież więcej, ale coś nieświadomego ich blokuje. Okej, mówię do nich, rozumiem cię doskonale, a czy wiesz, co to jest, co cię blokuje? Wtedy ludzie mówią, brak pieniędzy, męczący szef, trudne emocje, nieprzepracowane dzieciństwo i tak dalej. A ja mówię do nich, tak, ale ktoś tego szefa wybrał, ktoś te pieniądze zarabia, ktoś tych emocji nie kontroluje, ktoś nie zmienił wzorców myślenia z dzieciństwa. I wcześniej czy później dochodzimy do tego samego wniosku, że to w sumie to ty jesteś swoją największą blokadą. Ale to nie do końca jesteś ty. W jakiejś mierze zarządza tobą bowiem nieświadomy, wdrukowany przez rodziców i kulturę skrypt, który każe ci działać w określony sposób i blokuje twój potencjał. Zobacz sam, pokażę ci cztery takie skrypty. Najpierw kontekst związku. By działał, musicie być dla siebie partnerami. Ona ci żonuje, a ty jej mężujesz. Proste, tak się umawialiście. Ale gdy ona mu matkuje i przypomina ciągle, by zjadł śniadanie albo nałożył czapkę, a on jej ojcuje i zamiast wysłuchać, daje ciągle rady, to co się dzieje? Przestają się pożądać, namiętność im siada, bo ona go kastruje, a on wprowadza ją w regresję wieku i zaczynają mieć oczywiste problemy. A dlaczego tak błędnie się komunikują? Bo większość matek Polek nie znała innego modelu niż być mamą albo córką swego chłopaka. Nie było wtedy modelu partnerstwa. Żadne z nich nie stworzyło swego skryptu partnera, więc nieświadomie powtarzają to, co robiły poprzednie pokolenia.
Albo skrypt numer dwa. Ktoś ciągle miesza pracę z życiem osobistym. Znasz szefów, którzy zamiast szefować, rodzicują swoim pracownikom, przez co szkoda im zwolnić tych, co źle pracują i kierują się emocjami i relacjami w firmie, zamiast faktycznymi jej potrzebami i profesjonalnym zarządzaniem. Albo trzeci skrypt. Nie możesz się dogadać z rodzicami, bo ciągle cię traktują jak małe dziecko i w gruncie rzeczy czujesz, że oni cię wcale nie znają. Nie wiedzą, co czujesz, co potrzebujesz. Za to jest odpowiedzialny skrypt wewnętrznego dziecka, który nie został zaktualizowany. Idźmy dalej. Skrypt numer cztery. Masz wyrzuty sumienia w czasie wolnym i czy ty w ogóle masz czas wolny lub sabotujesz swój potencjał, podcinając sobie skrzydła? Wstydzisz się, jak cię chwalą, przejmujesz krytyką zdecydowanie bardziej niż powinieneś, a czasem łapiesz na czarnowictwie. By było jasne, to nie ty. To inny skrypt wewnętrznego Polaka, który zarządza w jakiejś mierze twoim myśleniem. Jeśli nie wierzysz w siebie, boisz się porażki, albo przejmujesz tym, co inni pomyślą, to nie musi mieć to z tobą nic wspólnego. To kwestia kultury, z której to nieświadomie w procesie socjalizowania wziąłeś. Jak już wiesz, że za twoje problemy są odpowiedzialne nieświadome skrypty rodzinno-kulturowe, to powstaje pytanie, co z tym teraz zrobić? Od razu ci powiem, musisz stworzyć siebie. Mi to zajęło wiele lat, bym z chłopaka w Koszalinie stał się liderem rodzimego rynku i międzynarodową marką trenerską. Jestem spełniony, szczęśliwy i stworzyłem to wszystko za pomocą narzędzi z zakresu psychologii i zarządzania, których z powodzeniem uczę na całym świecie. Jeśli chcesz je poznać, to weź udział w moim szkoleniu online, które przygotowuję od dłuższego czasu. Możesz wziąć w nim udział bezpłatnie, wystarczy się zapisać. Możliwość znajdziesz zaraz pod tym wideo lub pod adresem strony w w w, który widzisz teraz na ekranie. Zapisz się już teraz. Do zobaczenia.